Cześć! Pogadajmy o tym, co to tak właściwie są te escape roomy. W wolnym tłumaczeniu to po prostu pokoje z zagadkami. Jest to gra umysłowa, która odbywa się w rzeczywistości i ma nam zapewnić wyjątkowe przeżycia i duży zastrzyk adrenaliny. Ich pochodzenie to gry komputerowe, a pierwsze stacjonarne escape roomy powstały w okolicy 2006 roku w Stanach oraz Japonii. Do Polski moda ta przywędrowała w 2013 roku, a pierwszy escaperoom w naszym kraju został otworzony we Wrocławiu. Obecnie w Polsce mamy ponad 500 pokoi zagadek. Na czym polega ta gra? Po pierwsze musimy zebrać drużynę od 2 do nawet 10 osób, w zależności od wielkości pokoju, ponieważ escaperoom to rozrywka wymagająca pracy zespołowej. Zostajemy zamknięci, chociaż obecnie to umowne pojęcie, w specjalnie zaaranżowanym pomieszczeniu, gdzie naszym zadaniem jest odnalezienie wskazówek, rozwiązanie szeregu logicznych zagadek i łamigłówek, otwarcie kłódek, przejść ukrytych schowków w celu odkrycia tajemnicy, odnalezienia jakiegoś przedmiotu, wykonania powierzonej nam misji lub po prostu ucieczki z pokoju. Czyli w skrócie, jest to konkretny trening dla naszych szarych komórek. Na wykonanie zadania mamy określony czas, co potęguje emocje podczas rozgrywki. Pokoje zagadek zachwycają zarówno świetnymi zagadkami, efektami audiowizualnymi i skomplikowanymi rozwiązaniami technicznymi, jak również przepięknymi, klimatycznymi dekoracjami i wystrojem. Każdy escaperoom to odrębna, wciągająca opowieść, często osadzona w klimacie fabuły z filmu, gry lub bajki, czasami w specyficznych realiach geograficznych lub historycznych. Tematyka naprawdę może być przeróżna. Escape roomy możemy podzielić na wiele kategorii, takich jak pokoje przygodowe, kryminalne, thrillery, horrory, fabularne, fantasy, dla dzieci, historyczne czy abstrakcyjne. Przez cały czas gra jest monitorowana przez tak zwanego mistrza gry, który nad nami czuwa i udzieli nam pomocy, jeśli zablokujemy się na którymś etapie rozgrywki. Zdecydowanie jest to genialna forma spędzania czasu z przyjaciółmi, znajomymi lub rodziną. Ale ostrzegam, może uzależnić. Jeśli nie wiesz, jaki escaperoom wybrać, to najlepszym miejscem na to jest strona lokme.pl, gdzie możemy wyszukać escaperoom w zależności od miejsca, gdzie mieszkamy, poziomu trudności czy kategorii. Jeśli jeszcze mnie nie obserwujesz, to zachęcam Cię serdecznie do tego oraz do podzielenia się tym filmikiem ze znajomymi, z którymi chciałbyś odwiedzić escaperoom.